Utopiłem tu wczoraj drona, wydzwoniliśmy kilku scuba diverów, dogadaliśmy się z ludźmi z Wake Parku, że pozwolili nam przyjechać tutaj dzisiaj o 8 rano i rozpocząć poszukiwania tego drona. W okolicy północy oddzwoniła do mnie Emilka, do której dotarliśmy przez forum warszawskich freediverów. Postanowiła przyjechać i spróbować nam pomóc.
No ja przybyłam prosto z polskiej pustyni, ze Skierniewic, spod Skierniewic, tam się urodziłam. Brakowało mi wody. Ja w tym czasie miałam być w błękitnych, ciepłych wodach troszkę dalej, ale mój wyjazd się opóźnił. I
Hello, jest niedziela, 8 rano, pojawiliśmy się tutaj zwarci gotowi. Czy było głęboko? Czy się nie bałaś?
największa głębokość to 3 metry. Ale żeby się nie bać, ja zamykam oczy. W tych okolicznościach było to znacznie łatwiejsze, bo widoczność jest zerowa, więc nawet nie musiałam trudzić się zamykaniem powiek.
Jak długo potrafisz zostać pod wodą?
Wiesz co, to zależy od dyscypliny. No, jeżeli chodzi o wstrzymywanie oddechu na czas, to udało mi się najdłużej wstrzymać ponad 6 minut. Natomiast takie nurkowania na głębokość, czy nurkowania, gdzie wykonuje się jakąś pracę dynamiczną, one są krótsze. One są krótsze, one trwają około 3, maksymalnie 4 minut. Freediving można uprawiać wszędzie, gdzie jest woda. Takie, jakie mamy warunki, trzeba je wykorzystać i
Trochę wody między Warszawą a Skierniewicami.
tak. Słuchajcie, no już mamy przećwiczone, jak można je wydobywać, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy taką nieformalną nową grupą poławiaczy dronów.
Poławiaczy dronów. Brawo!